Szybko sobie z nią chyba jakoś poradziliśmy.
Wi-
Okej. Tutaj proszę. No i za każde zlecenie otrzymujemy jakieś tam pieniądze. Em, No i tam na przykład... No w sumie dużo za, za takie zlecenie chyba nie dostajemy. Aczkolwiek nie wiem za bardzo. tysiąc rubli to sto złotych, bo ja wiem, czy za coś takiego to jest dużo czy mało. Em, no zobaczmy.
Меченый, Słuchaj, naznaczony. я тут поразмыслил Parę spraw на sobie досуге и przemyślałem i mam dla хочу тебе ciebie кое-что propozycję. предложить. Ogólnie rzecz Тебе по большому biorąc, dla ciebie liczy się счету нужно znalezienie искать своего Striełoka. стрелка, так się?
Tak. No oczywiście.
В общем, по стрелку No więc узнал opowiem ci o кое-что. Striełoku. Есть такой stalker. Istnieje stalker o takiej Говорят, ksywie. дорогу на север зоны нашел.
Mhm.
Mówi się, że odkrył drogę na północy zony do dziewiczych terenów.
А места там нетронутые, прям клондайк артефактов.
Prawdziwej żyły złota.
Да. В общем, я помогу тебе его найти.
No więc sprawa wygląda następująco. Pomogę ci go znaleźć.
Но, как ты сам понимаешь, не за просто так.
Ale nie ma nic za darmo. Będziesz musiał na to zapracować.
Придется отрабатывать.
Ostatecznie jednak obaj na tym zyskamy.
Но в итоге будет нам обоим хорошо. Ты своего стрелка замочишь, а заодно, может, узнаешь, что с тобой стряслось.
Ty załatwisz tego Striełoka i dowiesz się, co ci się przydarzyło. A ja w tym czasie znajdę...
А я узнаю. Ну, в общем, свою выгоду от сотрудничества тоже поимею.
To znaczy, wezmę swoją działkę z naszego wspólnego zysku.
Тогда слушай.
Jesteś konkretnym
Mów dalej.
Мы с другими торговцами хотим открыть путь
facetem, a my potrzebujemy takich jak ty.
Nie chcę tego
на
Razem z kilkoma
słuchać.
север центру
handlarzami
Muszę się zatrzymać i
зоны.
prowadzimy drobne badania.
przeczytać.
А ближе к...
Chyba tak.
Если добудешь документы, ко мне не тащи, неси их сразу бармену.
Gdy już zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj, zabierz ją prosto do barmana. Zarządza tą knajpą dla stalkerów.
Он заправляет делами в сталкерском баре.
Sto radów.
Ja
Пойдешь на север через свалку, потом повернешь на запад и через пару километров выйдешь к агропрому.
Prześlę ci współrzędne i wszystkie potrzebne dane na P D A. Dobra, idziesz na północ przez wysypisko i potem skręcasz na zachód. Po paru kilometrach dochodzisz do instytutu.
И будь осторожнее на свалке.
Znajdziemy, a zobaczmy. E, no to... Mm, nie wiem, popatrzmy może. Jeśli kogoś to interesuje, możecie sobie tam poczytać. Zobaczmy handel. Mm, nie wiem, apteczkę. No, <laughs> wiecie już pewnie, oglądając inne moje serie, że mam słabość do apteczek niestety. No to się przyda na pewno. I możemy sobie... Mm, sprzedajmy może to. Jeden pistolet. W sumie to nawet wszystkie. Nie będziemy nosić przy sobie gratów, chociażby i po co, prawda?
Nieźle. Zuch, chłopak. Ekstra się...
Na razie i idziemy.
Odetchnij sobie świeżym powietrzem i właź do środka.
No, niestety mam tak, że wszystkie jakieś graty znalezione w tej grze zabieram ze sobą i później je noszę. I później nagle się okazuje, że nasz stalker jest przeciążony. Później stoję gdzieś w krzakach, wyrzucam wszystko, co mi w łapy wpadnie. Później okazuje się, że nie mam amunicji do tego, co zostawiłam. Więc no, nieciekawie. Em, teraz zobaczmy nasze P D A. Mamy spotkać się z podróżnikiem. No, da się zrobić. Nie widzę niestety dystansu, bo cyferki z frapsa mi je trochę zasłaniają i... Nie, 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 zaraz tam w anomalię wpadnę, coś mnie zaatakuje. Pójdziemy sobie trochę naokoło. Um. Dobra, może nie tak naokoło, tylko przebiegniemy jak najszybciej. Nie chcę wpaść w jakieś anomalie głupio za bardzo. Chociaż one niby są widoczne i to całkiem dobrze. Ale my wiemy, że jak się człowiek śpieszy, to trochę zawsze źle wszystko wychodzi. No i tak, em, tutaj możemy przejść tędy. Au, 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 anomalia. Albo pójść tam i zapłacić za przejście pod mostem. Em, pieski nas gonią, ale to spokojnie, spokojnie. Mm. Kurczę, dużo ich tutaj nagle coś jest. Au, anomalia. Wpadnijcie w anomalię, po diabła. No naprawdę są wkurzające. Nie wiem, może... No i tamten uciekł. Z natury są dość płochliwe, więc nie ma problemu. Ograbiamy wszystkich. No i teraz może sobie warto zapisać. Tak, wiem, bardzo często zapisuję. Bierzemy śrubkę, bo oczywiście jesteśmy skąpi i nie będziemy płacić za przejście. Poczekamy, aż tutaj pojawi się anomalia. Jakoś spróbujemy przebiec. No znikaj już. Nie chcę. Dobra. Czy ja stoję w anomalii?
Tak, otóż. Auć. Mm. <laughs> Dobra, coś mi nie wyszło. No nic, e, ja po prostu nie mogę ogarnąć, jak ta anomalia się pojawia i znika. Jeszcze raz, na spokojnie może. No tutaj tak... Ta już zniknęła, prawda? Czekamy, aż ta kolejna też zniknie. Nie jest to trudne, tylko ja po prostu... No. Okej. Na razie żyjemy. Oczywiście nie obeszło się bez użycia apteczki, co jest niestety u mnie dość normalne. Um, tutaj tu nie ma anomalii, prawda? Mogę czuć się bezpieczna. No to poczekamy, aż teraz zacznie się pojawiać gdzieś tutaj. Hmm. Cały czas ona tutaj jest. Teraz? To mogę bezpiecznie trochę podejść. Trzymajmy się tej ściany. Tutaj na razie ich tak blisko nie ma. Dobra, zapomniałem. Kolejne parę metrów musimy przebiec. No i uciekajmy stąd, jak najszybciej. Jest, udało nam się.
Naznaczony, co do Striełoka.
Było ciężko, co?
Stalker zwany Lisem wrócił z wypadu. Chyba miał kłopoty i potrzebuje pomocy. Przywlókł ze sobą jakieś stworzenia. Mówi, że długo nie wytrzyma. Możliwe, że wie coś o Striełoku. Oto jego współrzędne. Musisz się z nim zobaczyć.
No jasne, że się z nim zobaczymy, tylko tutaj najpierw widzę jakąś skrytkę w pobliżu. Myślę, że warto tutaj zajrzeć. Chociaż nie bardzo wiem, gdzie tutaj jest wejście. No tutaj. Hmm, zobaczmy sobie. U, aż pięć apteczek. Powiem, że całkiem miła niespodzianka. Dlatego warto sobie czasami te schowki odwiedzać, żeby później nie płacić, nie kupować wszystkiego. Tu leży jakieś ciało. Au! No, proszę mnie zostawić natychmiast. Uciekamy już, uciekamy.
Nie podoba mi się to. Te zwierzęta jakieś są dzisiaj coś strasznie agresywne. Ja tylko sobie przeszukuję ciała, a tu taka niespodzianka. Kto by pomyślał? E, dobra. Czy nie przybyliśmy przypadkiem za późno?
Эй, кто-нибудь!
Mam. Proszę bardzo. Handlarz powiedział mi, że możesz coś wiedzieć o Strieloku, Strieloku. W sumie nie wiem, jak to przeczytać za bardzo, ale nieważne. Mogę powiedzieć, żebym go znał osobiście. E, no tak. Dzięki za informację, doceniam to. No oczywiście, że pomożemy w miarę naszych możliwości. Au, bo zginąć to tutaj nie chcę. Życie jest takie piękne po prostu. <laughs> A te wredne psiska jakieś agresywne są.
No to mutantów mamy z głowy.
No widzisz. Masz coś jeszcze ciekawego do powiedzenia albo do pohandlowania? Nie? To spadaj. Idziemy dalej. Mhm. Znaczy zaraz wpadnę w jakąś anomalię i sprawdźmy jeszcze nasze P D A. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. Co to jest? Tutaj mamy się udać. Aż tak? Hmm. A na razie... Hmm, te ukryte rzeczy możemy zobaczyć. Tak, już widzę anomalię. No, gdzie jest śrubka? O, tu jest. Nie, wiecie? E, boję się, że mnie zeżre te promieniowanie. A nie czarujmy się, ale jakiś zwykły plecak chyba nie jest tego wart, co? No właśnie. Mm. Zobaczmy, co mamy takiego w naszym ekwipunku. W sumie to nic. I właśnie uwielbiam te elementy R P G w Stalkerze. Mm, bandyci, oczywiście, jak żeby inaczej. Wszędzie ich pełno.
My ich tak zajdziemy, może jakoś niezauważeni. Hm. Czy mi się to uda, tylko tak jak chcę to zrobić? No, oczywiście, że nie. Ale ta broń ma fatalną celność, ale i tak jest lepszy, ten pistolet z tłumikiem i tak jest lepszy od tego bez tłumika. Co jest dość dziwne, prawda? No ale tam szczegół. Może ja się po prostu nie znam. Um, zapiszę sobie po raz setny już chyba. Mhm. No już oczywiście do nas strzelają! Au. Nie powiem, wystraszył mnie trochę. Aha, myślałam, że tam ktoś stoi. Nie wiem dlaczego w sumie. Mm, zabili jakiegoś stalkera. Nie podoba mi się to, powiem szczerze. No i może coś tutaj jest ciekawego. Na przykład w tych skrzyniach. Chyba nie. A szkoda, naprawdę szkoda. W szafeczce może coś schowali? Chyba nie. Idziemy więc dalej. Oczywiście, że chcę przejść na kolejny poziom. E, jak zwykle patrzę jakieś problemy przy wczytywaniu i mm, przechodzeniu z poziomu na poziom. No ale mam nadzieję, że jakoś nam to wyjdzie.
Mam powtórzyć, debilu?
Bez większych problemów nagranie tej gry.
Nie mam kasy.
Ale jeśli ona będzie mi takie figle płatać, to nie wiem, czy to wyjdzie jakoś za dobrze. I wydaje mi się, że jest za cicho. Sprawdzę to. Dobra, powinno być ok.
Dawaj, albo ci łeb rozwalimy. Nic nie mam, nie strzelać.
No my idziemy sobie dalej.
Dawaj, albo ci łeb rozwalimy.
Eee, nie wyszło. Nie tak. Zupełnie źle to zrobiłam. Brawa dla mnie. Au, jak oni mnie tutaj dostali? Wredni bandyci. Gdzieś jest... Tak, gdzieś ktoś jeszcze jest.
Tu dowódca oddziału neutralnego.
Mhm, a ja jestem pod ostrzałem.
Wywaliliśmy bandytów ze złomowiska pojazdów. Spodziewamy się odwetu. Brakuje nam ludzi, więc każda pomoc mile widziana.
No i gdzie on tutaj jest? Au! Nie podoba mi się to.
No, bawią się ze mną w kotka i myszkę normalnie, no. Hm. A my stąd uciekamy. Uda mi się? Udało się, jakimś cudem chyba. Hmm. Dobra, więc... No możemy chyba podejść, pogadać. Może lepiej opuścimy broń. Tę porę. No mów dalej. Jasne, że pomogę, czemu nie? Na razie. I teraz sobie zapiszę. Okej, ten pan tutaj musi przeżyć, więc ym, musimy w miarę jakoś sprawnie i szybko to rozegrać, żeby dostać nagrodę oczywiście. A ja jestem fatalnym strzelcem, więc może być nieciekawie. Nie wiem, spróbujemy rzucić granat. Em, gdzie był granat? Mamy nawet dwa, więc nieźle. Em, no, to się musi udać po prostu, no. Już ich widzę, są coraz bliżej. Na P D A też ich widzę. Co jest? Jezu, jeszcze zaraz tutaj zginę i co? Gdzie on tam się ładuje sam? No nie, no jeszcze mnie go zabiją i nie będę miała nagrody. Au, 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 au. Jest źle, ludzie, naprawdę jest źle. Au. Strzelają, <laughs> nie wiem gdzie. Myślałam, że ich tutaj wytłukłam już. Wracamy po nagrodę. Resztą na razie się nie przejmujemy, wytłuczemy ich później. No. Czekaj, to ty masz dla nas nagrodę? Tak, ja cię będę nękać. Dawaj nagrodę.
Мочи!
Okej, chowam się jak najszybciej. Może wyjmij, wyjmijmy e, pistolet. Nie strzelbę, tylko pistolet powiedziałam. I